Radio Stali. Wydanie piąte. Przeciw debilizmom w komentarzach. Witam wszystkich w Radiu Stali. Pod pewnym linkiem, który przez aktualnie korzystną dla mnie litość przemilczę, do naszego wspaniałego i niezwyciężonego radia zaczął dopisywać się typowy słabiak, użytkownik uniku Dreamaboutasianbabes. Użytkownik ten Dreamaboutasianbabes uważa, że Stirner doprowadziłby do, jak on to pisze, bellum omnia contra omus, co znaczy jakąś wojnę wszystkich ze wszystkimi. Z takim językiem, chłopie, najlepiej od razu zapisz się do płaczliwych konserwatystów i urządzaj z nimi prawackie płacze, jeżdżąc powozem dookoła miasta. Niekoniecznie, jeśli chodzi o twoje zarzuty, niekoniecznie, chłopcze. W sztyrneryzmie bylibyśmy wolni i decydowali o tym, co dla nas korzystne. Jeśli wojna byłaby korzystna, okej. Jeśli nie, to pokój. Są też inne rozwiązania, na przykład uprowadzenie, skrytobójstwo, otrucie, szantaż. Tak też można rozwiązywać problemy. Ale dla antysystemowców, rzekomych antysystemowców, to tylko wojna i pokój, jak w tytule książki tego zamordysty Toleckiego. Po co w ogóle dopisujecie się z takimi debilnymi komentarzami? Idźcie lepiej od razu oglądać powtórki domowego przedszkola na YouTube. Tylko do tego się nadajecie. Knypy! Zgińcie od ukąszenia owada!
Radio Stali w knepy wali.